Hello, hello, hello. Wiem już, czego chcę. Myślę o tym, że to nie koniec. Nie żałuję ani dnia, nie żałuję ani chwili, mimo burz niepotrzebnych słów. Nie żałuję ani dnia, nie żałuję ani chwili. Nowy dzień, droga nowych stóp.
Czekaliśmy na ten koncert od początku sezonu, bo jest to gwiazda tego lata. No, głośne nazwiska zawsze przyciągają tłumy, mamy tego świadomość i staramy się jak najczęściej takie osoby zapraszać.
Moi drodzy, kocham Hel, kocham Morze Polskie. Naprawdę się cieszę, że dzisiaj możemy być tutaj z wami. Jestem tutaj od wczoraj. Chodziłam po najpiękniejszej plaży na świecie, a teraz gramy dla was. Czy życie nie jest piękne? Czy życie nie jest piękne?
Mieliśmy kulturalnie teatr w Remizie, mieliśmy festiwal Morze Muzyki, gdzie była operatka, opera, musicale, ale także w każdą sobotę na scenie bulwaru była muzyka rozrywkowa. Staraliśmy się zaprosić artystów z każdego rodzaju muzyki. Rock, pop, disco polo. Myślę, że każdy znalazł coś dla siebie. W przyszłym tygodniu od poniedziałku do niedzieli będzie trwała impreza D-Day Hel. Jest to okrągła rocznica, będzie się działo każdego dnia, więc naprawdę warto przyjechać i skorzystać. Będą inscenizacje, będzie konkurs mody, będzie konkurs fryzur lat czterdziestych, parady aut. Hel to nie tylko plażowanie, nie tylko spacerowanie duktami leśnymi, nie tylko koncerty co sobotnie, o których wspominałam, ale także wiele innych aktywności. W każdą środę zapraszaliśmy turystów na bulwar, gdzie było kino plenerowe. Zawsze e, pełen bulwar osób. Ostatnio mieliśmy filmy Barei, taki mini maraton, dwa filmy były wyświetlane. E, To będzie do końca sierpnia. Także joga na plaży, wtorki i piątki. Od kilku lat co roku coraz więcej turystów i mieszkańców korzysta z tych zajęć. No i nowość w tym roku, kiedyś były czwartkowe obiady, a w Helu są czwartkowe spacery z przewodnikiem. Dwugodzinny, nieodpłatny oczywiście spacer po zakamarkach Helu, które nie są takie oczywiste dla każdego.